And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj opowiemy sobie o ptaszniku, który się znajduje w tym oto pudełku. Jest to fajny podrostek już i jest to gatunek, którego nie widziałem na dobrą sprawę na YouTubie. Ostatni jakiś filmik gdzieś, co mi się udało wygrzebać, gdzie była wzmianka na temat tego ptasznika, to jest jakieś ponad 5 lat temu, więc dość dawno. My za tą samiczkę w sumie jeszcze nie wiem, czy to samiczka w 100%, ale za tego pająka daliśmy bodajże 35 funtów w momencie, kiedy kupiliśmy i po części żałujemy, że żeśmy nie kupili wtedy więcej sztuk dla naszej hodowli. Według mojego grzebania po internecie zauważyłem również, że samiczki właśnie z tego gatunku w Polsce chodziły po prawie 400 zł i to mówimy o samiczkach w granicach 2-2,5 DC. Jest to pewna zagadka dla mnie ten ptasznik, o czym Wam za chwilę powiemy, jak zmienimy sobie kadr. Także żeby nie przedłużać tego wstępu, zmieńmy kadr i zobaczmy, co to za ptasznik i opowiedzmy sobie troszeczkę o nim. Także moi drodzy, w tym pojemniku znajduje się ptasznik, którego kupiliśmy pod nazwą Bonnetina sp. Chamela. Czy Chamela, nie wiem dokładnie jak to się czyta. Jest to ptasznik pochodzący z Meksyku. Czyli jeśli pochodzi z Meksyku, to już wiemy, że prawdopodobnie będzie wyczesywał włoski parzące, siła jadu będzie dość słaba i będzie się nadawał na pierwszego. Kurczę, ludzie, czy wy też macie problem z tymi pojemnikami, żeby je otworzyć? Tutaj przygotowałem sobie takie pomieszczenie dla niej i zobaczymy, co ona sobie tutaj zrobi. Spróbujemy ją sobie tam zagonić, żeby złapać całkiem fajne kadry. Także tak oto wygląda Bonnetina sp.
Chamela. I teraz zastanawiam się, ponieważ jest bardzo mało informacji na temat tego ptasznika w internecie i ciężko cokolwiek w ogóle znaleźć. Jest to dość łagodny ptasznik, nie zauważyłem, żeby... O, może głodna być? Spróbujemy sobie ją za chwilkę może nakarmić. Raczej jest to łagodny ptasznik, nie wyjawia agresji, no oprócz tego, co teraz widzieliśmy. Nie posiada silnego jadu i wyczesuje włoski parzące. Jeśli chodzi o temperaturę tego ptasznika, w jakiej powinniśmy trzymać, to w granicach 24-28 stopni, z tego co udało mi się wynaleźć. Ale wiem, że może to być też inny gatunek, jeśli chodzi o rodzaj Bonnetina. Czyli może to być Bonnetina cyaneofemur. I teraz, moi drodzy, przeglądałem zdjęcia i powiem Wam, że nie widzę większej różnicy, jeśli chodzi o te dwa gatunki, czyli Bonnetina sp. Chamela i Bonnetina cyaneofemur. Pytanie, czy ona sobie tutaj zejdzie. Spokojnie. Mam nadzieję, że nie będzie chciała uciekać, w razie czego mam kaczkapa. Na razie sobie chilluję. <laughs> Powiem Wam, że jest to naprawdę sympatyczny pająk. Jak widzicie. A na pewno można go polecić na pierwszego. Coś widzę, że z ostrością tu chyba mamy problem. Jestem ciekaw, czy ona będzie chciała stąd sobie wyjść. Jeśli nie, to ją za chwilkę wygonimy i zobaczymy, czy... O ty! O ty dziabongu. No jednak potrafi się tutaj lekko bronić. Wiecie co? Spróbujemy sobie ją szybko nakarmić. Dobra, złapałem tutaj turka dla niej, więc zobaczymy, czy sobie zje, ale myślę, że tak. 3, 4, atak. Pięknie. Pięknie. Prawdopodobnie była lekko głodna. Jeśli chodzi o tempo wzrostu tych pająków, jest raczej wolne. My ją mamy już 2 lata u siebie, więc jak widzicie, jest w granicach pewnie 2, 2,5 DC. Może mieć tyle.
Nie będę jej tu przeszkadzał, ale tak na oko około 2,5, może nawet 3 DC. Z tego co wiem, te ptaszniki nie rosną za duże też. Na pewno rosną mniejsze od braszek. I co? Są ładnie ubarwione. Ona dość dawno nie liniała, więc te kolory też nie są takie, jakie byśmy chcieli. Jak widzicie, nogi są fajnie porośnięte takimi rudawymi włoskami. I tak samo odwłok, na którym widać bardzo fajnie serduszko. Tak jest, widzimy znak w kształcie serduszka. Bardzo fajna sprawa. Także spróbujemy sobie ją wyseksować i myślę, że to będzie pierwszy film, jeśli chodzi o serię ptaszników na pierwszego, czyli Bonnetina sp. Chamela, czy też Bonnetina cyaneofemur. Napiszcie mi, jeśli macie jakiekolwiek informacje na temat tych gatunków, ponieważ, no tak jak wspomniałem wcześniej, patrząc na opisy i zdjęcia, znaczy z opisów dużo tam nie było, ale z zdjęć wygląda mi to jedno i to samo. Także pytanie do Was, czy jest to Bonnetina sp. Chamela, czy jest to Bonnetina cyaneofemur. Według mnie zostajemy na razie przy nazwie takiej, jaką kupiliśmy, czyli Bonnetina sp. Chamela. I w sumie ją zakupiliśmy tego ptasznika dzięki mojej kochanej żonce, ponieważ ona się uparła, że ona chce, bo jej się bardzo podoba i powiem Wam, że zrobiliśmy bardzo fajną rzecz. Jedyny błąd to to, że nie kupiliśmy więcej sztuk, tylko jedną. Więc jeśli się okaże, że to jest samica, to będzie pewnie problematyczne znalezienie dla niej samca, zwłaszcza tutaj w UK. Także moi drodzy, jeśli chodzi o tego pająka, to myślę, że to by było tyle. Także pamiętajcie, Bonnetina sp. Chamela jest to ptasznik, który nadaje się na pierwszego, rośnie dość wolno, jest łagodny, chyba że jest głodny, to wtedy widzicie, potrafi się rzucić na wszystko, ale znów widzicie, siedzimy sobie przy otwartym pojemniku i nawet nie próbuje uciekać, nie jest spłoszona. Wygląda bardzo ładnie i powiem Wam, że te kolory naprawdę są mega w momencie, kiedy ona jest świeżo po wylince.
Jaki będzie kolejny ptasznik? Jeszcze tego nie wiem na pierwszego, ale myślę, że coś fajnego wynajdziemy. Będę starał się pokazywać Wam rzadsze gatunki, jak i bardziej pospolite, które się nadają na pierwszego. A jak będziecie widzieli na jakiejś giełdzie czy w sklepie fajny gatunek, to już będziecie wiedzieli, czy on się dla Was nadaje. Według mnie, jeśli chodzi o kwestię, czy dany ptasznik się nadaje na pierwszego, to jest tylko i wyłącznie zależne od Was. Czy Wy tak stwierdzicie, czy też nie. Ponieważ nam odradzano wiele gatunków na początku naszej drogi, a my żeśmy postawili na swoim i żeśmy zakupili te pająki, które nam były odradzane i nie żałujemy tego. Jednym z takich pająków jest niestety nasza Psalmopoeus irminia, którą widzieliście na shortach. Niestety padła, była zbyt wycieńczona prawdopodobnie wylinką i to jest to, co ją zabiło. No ale cóż, takie życie. Na szczęście mamy tutaj jeszcze malucha, jeśli chodzi o Psalmopoeus irminia, ale co do tamtej, to mamy taki troszeczkę sentyment, ponieważ był to pierwszy taki bardziej wymagający ptasznik, którego kupiliśmy. Była to samica, która nam dała naprawdę niezapomniane wrażenia, która nam złożyła kokon, niestety nieudany, ale był to taki królik doświadczalny, jeśli chodzi o rozmnażanie na naszej hodowli, więc tym oto smutnym, ale również i wesołym wątkiem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i rozważycie zakup takiego gatunku, jaki tu widzicie, jeśli się pojawi na sklepach. Uwierzcie mi, warto. Warto poczekać do tych kolorów, a mam nadzieję, że jak będzie dorosła, będzie jeszcze ładnie wyglądała. Spróbujemy zrobić aktualizację w momencie, kiedy ona sobie wylinieje i myślę, że to będzie na tyle. Także pamiętajcie zostawić łapkę w górę, zostawić subika i się widzimy już wkrótce. Trzymajcie się!